Siema wszystkim! Hashtag trenuj w domu. Zapraszam Was dzisiaj do treningu pleców na gumach oporowych. Mam nadzieję, że oglądaliście już mój wcześniejszy filmik z ćwiczeń barków. Lecimy. Ok, pierwsze ćwiczenie, które będziemy wykonywali, to ćwiczenie imitujące podciąganie sztangi w opadzie. Stajemy na gumie, jednocześnie ją blokując. Podciągamy gumę. Łapiemy ją możliwie jak najniżej, aby od samego dołu czuć już napięcie. Prostujemy sylwetkę i wykonujemy to powtórzenie w 4 seriach po 10 powtórzeń. Hop. Ok. Kolejne ćwiczenie będzie to imitowanie wiosłowania hantelką w opadzie. Musimy nadepnąć ponownie gumę w możliwie jak najniższym punkcie. Prostujemy sylwetkę i przyciągamy do siebie. I analogicznie druga noga. Łapiemy nisko. Napięcie od samego dołu. Prosto plecy. Ok. Do kolejnych dwóch ćwiczeń będziemy potrzebowali drzwi oraz rączki, która zblokuje nam gumę oporową w tych właśnie drzwiach. Instalujemy ją. Sprawdzamy, czy jest stabilnie osadzona. Bierzemy gumę oporową, przeciągamy ją przez środek To ćwiczenie będzie imitowało przyciąganie drążka zza karku. Łapiemy w możliwie jak najwyższym punkcie, aby już od samej góry mieć maksymalnie napiętą gumę. I jedziemy. 10 powtórzeń. Pamiętajcie, aby w tym ćwiczeniu maksymalnie spinać łopatki oraz prowadzić ruch w taki sposób, że w pierwszej fazie idzie najpierw ramię, dopiero później ręce. Następne ćwiczenie to przyciąganie drążka do bioder. Przekładamy gumę, łapiemy ją w środku, naciągamy, jedna noga do przodu, plecy prosto i przyciągamy gumę do bioder. Ok, mamy. Dzięki za wspólny trening. Pamiętajcie, wykonujemy 4 serie po 10 powtórzeń, 60 sekund przerwy pomiędzy nimi. Jeśli Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, to mnie motywuje do tego, aby wrzucać kolejne filmiki. Wielkie dzięki, na razie, cześć!